Witajcie, meludziska, ja jestem Dolan, a to jest kolejny odcinek z You Are Empty. Gramy dalej. W poprzednim odcinku oglądaliśmy film a propos wielkich jegomościów, którzy wymyślili najprawdopodobniej... O shit! Którzy najprawdopodobniej wymyślili... Yy... Co oni wymyślili? Yy... Stworzyli człowieka sztucznego. I tak. I będziemy się wybierać dalej. Co my tu mamy? Nic nie mamy. Wyciągnijmy coś, w czym mamy dużo amunicji. Myślę, że w tym nie. To jest... Dobra, shotgun. Wychodzimy na jezdnię i mamy kolejny poziom. Na ulicy, nie na jezdnię. Dobra, włączę stoper i wybieramy się dalej. Zapewne nasz bohater będzie chciał zejść do podziemi, w których w, poprz- w poprzednim odcinku właśnie w filmie było przedstawione, że w podziemiach większość e, projektów e, jest e, odbywana i dlatego nasz bohater pewnie będzie chciał się tam wybrać i rozwikłać tę zagadkę, bo to są właśnie bohaterowie gier. O! Za chwilę coś na tej ulicy bucha. Powinna być nazwana wybuchowa albo nie wiem. Tak czy siak włączyła się bardzo fajna klimatyczna muzyczka. O, najbardziej mi się podoba z wszystkich. O, siema, dziadek. Dobra. Zbieramy po nim ammo i lecimy dalej. Mamy lek. What the fuck is that? To chyba mamy mini bossa. No najwyraźniej. Boże święty, co to za... Co to jest w ogóle? Jakiś człowiek zamieniony w mutanta ogromnego. Ja pierdzielesz. No, gratuluję twórcy. Zaskoczyliście mnie. A to co to jest? A nie, to jest normalny... To jest normalny nadal... Ee, nie, ten robotnik był dwa razy większy niż poprzednio. Cuda nie dziwy. Czemu on biega w kółko? Czemu one uciekają? Czyżby się mnie bały? Siema. Dzięki za broń. Dobra, obejrzmy się dookoła, bo ja dokładnie nie rozpoznaję się w tym terenie. Hmm. O shit. Dobra, dostał, na trzy hity padł.
Dobra, tamten też padł. O Jezu, telefon, wybaczcie. Dobra, moi drodzy, zawsze ktoś mi przeszkodzi w nagrywaniu. No i co, lecimy dalej. Kogoż my będziemy tu mieć? Jakiego delikwenta? Idziemy w dobrą stronę w ogóle? O shit. Dobra, ten padł. Siema. Ten padł już na jednego hita, wiatraczek. Go nazwiemy... Yy... Olbrzymem, niech będzie olbrzymem. Bardzo fajna muzyczka się włączyła. Taka tajemnicza. Aj. Dobra, tu mam do tego amunicję. Teraz jeszcze inna się włączyła. O shit. Dobra. Zabici. Nic nie ma. A ja mam piętnaście H P, zapiszmy grę. Dobra. Zabity. Teraz trzeba być uważnym, bo te psychopaty, psychopaci, no potrafią teraz wyrządzić damage'u. Czyli obrażeń. Niezwykłe obrażenia zadają. O, jesteśmy w miejscu, gdzie jakiś strażnik zginął. A, jesteśmy tu. Tak czy siak nie rozpoznaję tej lokacji. A, mamy klucz. No i tak. Musimy zejść z powrotem? Czyżby? Dobra. Nie wiem zupełnie, do czego jest ten klucz. Nie wiem, czemu się blokujemy, schodząc na dół. Zapewne od drugiej strony teraz, jak będziemy wracać, coś nas zaatakuje. Czekajmy chwilę. Ach, skąd ja to wiedziałem? Już słyszę jakiegoś przeciwnika. Ale pięknie. O, ta strzelba potrafi wyrządzić krzywdę. Motherfucker. Dobra. Idźmy dalej. O, już tu jest wiatraczek, bo słyszę. No i padł. Wracamy się.
O, dziadek. Witaj, dziadku. Hello, darling. Co tam u ciebie, dziaduś? E, dobra. Mamy gdzieś tu jakieś e, jeszcze lekarstwa? No nie, automaty mi powyłączali. Nie mam czego się napić. A ta zdrowa woda gazowana była jak taka pyszna. <laughs> Ale, z... Ale mi się nie udało sfilmować. Kogo my tu mamy? Aj, nie trafiłem. Tutaj biegnie. Hello. Zamaskowany kozaku. <clears throat> Patrzcie, manekin. Yeah. <laughs> Ten ragdoll. Dobra. Lecimy dalej. O, jest lekarstwo. I jest automat działający. A jak pysznie. Przednio. Nalewaj. O, mam notatkę. Ciekawe, dlaczego znowu się pojawiły plotki o olbrzymich szczurach. Podobno jedna z brygad pracujących w sektorze czwartym została zaatakowana podczas pracy w tunelu. Najprawdopodobniej, bo już nieraz takie spotkałem. Czego my nie widzieliśmy? No właśnie. Kolejny poziom. A my dopiero siedem minut gramy. Także, no... Jeszcze troszkę. Do jakichś piętnastu minutek, może dwudziestu. Zobaczymy. To będę zerkał na czas. Będę... Gramy. Będę się przejmował czasem. O, mamy lekarstwa. O, tu się pojawiają szczury, o których mówili. Czemu one się tam w róg zebrały? Kogoś jedzą. O jas. Kogo? Zamaskowanego raidera. Bandyta jeden. A, rozkracz te nogi. A, jesteśmy pozbywaczem się jajek. <laughs> To było dziwne. Dobra. No! Naprawdę. Nie zapisałem gry. Zapominam zapisać grę. Zapis zapominam zapisywać grę. No Jezusie. Zacznijmy od początku poziomu. Nie jest to tak daleko, ale... Zawsze coś, nie? Okej. Dobra. Znowu tu jesteś. Tyle razy ci mówiłem, żebyś za mną nie łaziła. A, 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 a. Gówniana skrz... Nie wiem, co to można by nawiązać. Komodą. Komodo. Dobra.
Dobra. Idźmy dalej. A! Już to było niepyszne, nie? Stary. Masz czerwone soczewki do swojej maski gazowej. To w którą stronę idziemy? Prawą czy lewą? Głosujcie, głosujcie pod, pod, pod spodem filmu w komentarzach. A ja się z wami żegnam. Nie no, żartuję. A, ten żart się nie udał zapewne, co? I się śmiejecie teraz aż do bólu. Te. Siema. Co tam? To są drwale? Nie, to są nadal kopacze. Kopacze minecraftowcy zasrani. O, kolejny archetyp. O, ty splitter z Left four Deada. Jezu, ile ty masz H P? Z dwururki nie idziesz na cztery hit. He, nie bij, nie bij, nie bij. Patrzcie, jak on wygląda. Strzelę screenshota, ciekawe, gdzie się zapisuje. Nie bij. No to nie będę bił. Strzelę. Ha, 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 ha. Już to było cudowne. Dobra. Schodzimy na dół. Nienaturalnie i specyficznie. Bo nie po schodach. A po oparciu. Tak można to nazwać. Siema. Zanim dobiegłeś się zestrzeliłem. A o, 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 o. Widzę. Panowie się rozkręcili. Już tak łatwo się nie dają zabić. Patrzcie, jak stoi jedno na drugim. A to twoja pewnie robota. Jakie piękne. Nie. Tak. Ale to jest karteczka. Myślałem, że to jest amunicja. Siema. Siema. Co tam? Najwyraźniej za ścianą. Kozak. Musimy przejść tak. Nie da się tego otworzyć? Szkoda. Dobra. Nara. Hello Kiki, hello Kitty. Kto nie strzela, ten z policji. Ha, ha. Dobra. Co to za odgłos? O! Skąd to żyga?
Skąd to żyga? A, stamtąd. Zginęło? Zginęło. Znowu z łapami. Please don't hurt me! Don't hurt me, please! Dobra. Tego mamy amunicji. Troszkę. Dobra. Trzeba uważać tutaj. Siema. O, pana nie zauważyłem. A dzięki, że pan sobie przypomniał, że ja tu, jest, że ja tu jestem w ogóle. Jak tu wejść do tego delikwenta? Ja chciałem mieć za wszelką cenę jego amunicję. Przydałaby mi się, szczerze. Podniosę ją tak. Gdzie on w ogóle leży? Tu? Gdzie on leży? Ja gdzieś go tutaj zabiłem. On znikł już zapewne, co? No. Nie widać. Nie, tu jest amunicja. Ja jej nie podniosę. Tak, więc podniosę ją tak. Podniosę ją, czy nie? Nie, nie podniosę. A, dobra. Trudno się mówi. Mamy do tego pistoletu full ammo. Trzeba z niego poskilować, postrzelać. Trzeba iść w tą stronę. O! A, don't hurt me! On tak zawsze będzie upadał? Będzie komicznie. Bardzo ładny hedzik, bardzo ładny hedzik. Nice, nice. Tu my co my mamy? Tory. Które są najprawdopodobniej zepsute i mogą nas śmiertelnie popieścić prądem. Dlatego tegoż więc y, musimy znaleźć przejście tam dalej. Po prostu może przeskoczymy. Dobry pomysł. Naprawdę dobry pomysł. A my tu byliśmy. Oh, sweet fail. Można zrobić tak. A, tu się dało. O. A, jednak nie. Co nam szkodzi jeszcze raz się tu przejść? Może coś znajdziemy? Może po prostu trzeba tym cudeńkiem przejechać się dalej. Też mi się tak zdaje. Już słychać tego żygacza, Splittera. Po raz kolejny zagościł u nas na ekranach Splitterek. Dostaje w łapę.
Po prostu go tak załatwimy. Żyjesz jeszcze? <laughs> Hahaha, znowu ten Bóg. Hej, hello, piątka. Eee. Dobra, piątka nie jest zła. Tatko, weź się stąd wydostań. To są bramki, to nie. Tutaj są otwarte drzwi, ale nie widzę za... przejścia. Trzeba iść po torach? Nie, nie rozumiem. A, tu trzeba zejść. Zapewne, co? No, zapiszemy grę. piętnaście minut już gramy, zauważcie. piętnaście minut, to bardzo dużo. O, ale pięknie. O, siema! O ty, żygaczu jeden, splitterze. Podróbo splittera, pseudo splitter. A, dobra, napiłeś się, to zdrowo. Czy my się wracamy? Nie, bo tu był ten potwór, to znaczy, że się nie wracamy. Lecimy dalej. Aha, ha, ha, ha. Słyszymy znowu tego gagatka plującego. Gdzieś tu na pewno jest. Ja cię kurwa naprawię. Bańka. Szkoda, że tych toporów, kilofów nie można podnosić, byśmy się w Minecrafta pobawili. To metro trochę mi przypomina metro z Hitmana. O, Silent Assassin. To drugiej części Hitmana. Siema. Kiedy padniesz? Dobra. Dzięki za parę podpowiedzi. Okej. A, nie dostanę się znowu do niego. Co to za głupota? Ja chcę jego amunicję. Tu jest dyszający, zamaskowany kolega. Tu jakaś szyna, która jest po drugiej stronie chyba yy, ściany. O, jak ładnie, fajnie. Schody ruchome działają. What the fuck? To było cudne.
A. Naprawdę? O, dobra. Szanowni pasażerowie. Instrukcja numer osiem, data dwudziesty pierwszy siódmy. Do personelu stacji. Zasilanie schodów ruchomych można wyłączyć na dodatkowej podstacji. Dostęp do podstacji znajduje się w lewym peronie. Który to? Ten lewy, tak? No to lecimy. Czyżby to te drzwi? Lewy peron to ten peron. Bo to nie jest podstacja. Jeśli lewo peron, jeśli byśmy się tak patrzyli, to tamten. No to lecimy do tamtego. W takim bądź razie. Słyszycie to? To jest psychiczne. Come into darkness. Jesteśmy. Czemu ten głos za mną łazi tamten? O shit. Shitas. Shitos. Tu jest. Włącznik. Pewnie zaraz się światło włączy. To by było cudne. Gdzie tą ikonkę obok mojego stanu życia? Taka, taka... To są, tak się oznaczało apteki. <laughs> Nie pamiętam co dokładnie co to jest. To jest wąż z taką misą. To oznacza po prostu pomoc. Środek pomocy. Nie wiem co to oznacza. To się jakoś będzie świecić w grze czy co? Czy jest to jest po prostu znaczek ile mamy H P? Chyba tak. Po prostu ma nam, mają nam jeszcze uświadomić jak jakimś pustakom, że... O, biegną we dwoje. Wesoła rodzinka. O, ale mi zmyliłeś. O, fuck! Ale kop! O kurwa. O, fuck! To wszystko przez was. Dziady jedne. Przez, przez was będę miał dwudziestopięciominutowy odcinek, bo będę musiał wracać od tego momentu, kiedy zapisałem. Pieprzone potwory. Wiecie co? Myślę, że w jednym z odcinków tej serii przejdziemy zupełnie na hardcore, bez żadnych zapisów. To by było cudne. Siema, już widzę, że się na mnie tam czaisz. Hello, my darling.
Siema. O, teraz się brzuszkiem wywalił. Jak ładnie. Dobra. Okej, wracamy do tego miejsca. O, można sobie pomachać tym. <laughs> Fajnie. Tu przybiegną strażnicy. Ej no. Co tak długo? Teraz jestem zdezorientowany, powiem wam. A, stąd! Tam jeszcze dyszą sobie wesolutkie, zamaskowane cipki. Jakie ja mam tutaj skojarzenia. Ha, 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 jak ucłem i zginąłeś. Dobra, to od razu może to włączymy. To będzie fajne. Nie będziemy musieli biegać. Im bardziej był e, taki ciekawski, albo, albo bym pomyślał o tym właśnie, że na, albo bym to zauważył po prostu, to byśmy się z tym nie męczyli. A tak to hulaj dusza, trzeba się bawić. Ha, ha, ha. Ruchany bez mydła tak zwany. Biegną kopowicze. Się cofnę do tyłu. Jeśli się tu więcej nazbiera. O właśnie, o to mówiłem. No, panowie, już po was widzę. Jeszcze druga strona, to przyjedzie ten magiczny, zajebisty pociąg. No i możemy przejść. Sij tego woroć. Surowo zabraniajcie. Co to za wrota? A to co to jest? What the fuck? Czemu tutaj w ogóle tory stoją na miejscu yy, przejścia jakiegokolwiek?
Widać, że sobie ucztę zrobiły. Olbrzymie szczurki. O wy. O, pindolki takie. <laughs> Boże, te skojarzenia. Ach. Tak czy siak, coś tu zeżarło strażników. Zgadnijcie co. Małe olbrzymie szczurki. Małe olbrzymie, super. W ogóle to jest wymysł mój. Zajebisty. O, siema. Wymiana strzałów. Czekaj, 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 muszę przeładować. Dobra, dzięki, że poczekałeś. Ty też. O ty. Tu jeszcze bańka. Jak oni się fajnie bugują czasami. To jest niesłychane. Czemu tylko amunicja do shotguna jest tu? Ła! Ale przestraszyłeś. Świrusie. Jeden ty. Nie proś o wybaczenie, bo ci nie wybaczę za to, co teraz mi zrobiłeś. Moi drodzy, dziękuję wam bardzo za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z You Are Empty, jak i e, innych serii. Zapraszam także do subskrybowania, komentowania oraz polecania znajomym mojego kanału. I jeszcze raz dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia, moi drodzy, do następnego odcinka. Bye. A, to nie ten przycisk.